Tematem dzisiejszego odcinka z cyklu Balkony i Tarasy będzie król późnego lata, hibiskus. Zapraszam!
Hibiskus, ketmia czy też róża chińska, bo różnie nazywana jest ta roślina, ma też różne oblicza. Wyróżnia się około 220 gatunków. Część z nich uprawiamy jedynie w domach, część możemy sadzić też w ogrodach. Dziś kilka słów na temat hibiskusa bagiennego, nazywanego też hibiskusem ogrodowym lub bylinowym. Występuje on w przeróżnych odmianach, a jego charakterystyczną cechą są ogromne kwiaty w kolorze różu, czerwieni i bordo. Ketmii bagiennej nie należy mylić z ketmią syryjską, która ma inne wymagania uprawowe. Hibiskus syryjski jest krzewem i nie udaje się na podłożach ciężkich, zimnych oraz mokrych, podczas gdy hibiskus bagienny jest byliną i najlepiej czuje się w glebie stale wilgotnej. W naturze porasta on mokradła i tereny w pobliżu rzek we wschodniej części Stanów Zjednoczonych.
Pojedynczy kwiat hibiskusa żyje krótko, około 2 dni, ale wciąż pojawiają się nowe, a największym plusem tej rośliny jest to, że kwiaty te pojawiają się wtedy, kiedy inne rośliny już nie chcą kwitnąć.
A kwiaty te mogą osiągać nawet 20 cm średnicy. Są naprawdę zjawiskowe. Kilka lat temu uprawiałam już hibiskusa bagiennego w donicy. Niestety podczas drugiego zimowania zmarniał. Mogły być tego dwie przyczyny. Pierwsza, nie zabezpieczyłam należycie rośliny. Te hibiskusy, które uprawiamy w donicach, warto okryć, zwłaszcza bryłę korzeniową. Część nadziemną, jak w przypadku wszystkich bylin, przycinamy i to z bryły korzeniowej wyrastają późną wiosną nowe pędy. Drugą przyczyną mogło być przesuszenie. Zimą i wczesną wiosną rzadko chwytamy za konewkę czy wąż ze zraszaczem. Tymczasem, jeżeli temperatura jest dodatnia, warto dbać o to, żeby hibiskus bagienny miał zawsze wilgotne podłoże.
Ketmię bagienną zaleca się sadzić w ogrodzie wiosną. Jednak w sklepach ogrodniczych pięknie kwitnące okazy kuszą nas swoim widokiem późnym latem. Wśród nich są odmiany, które możemy sadzić i uprawiać w donicach.
Wiele odmian hibiskusa bagiennego dorasta do 1,5 metra wysokości, podczas gdy odmiany polecane do uprawy w donicach osiągają wysokość około 60 cm. Tak jest właśnie z okazem, który trafi na mój taras. Jest to odmiana Nippon Red. Kwiaty tej ketmii są nieco mniejsze niż w przypadku innych hibiskusów bylinowych, ale jednocześnie pojawia się ich naprawdę wiele, od lipca do września, a przy sprzyjającej pogodzie nawet dłużej. Podłoże dla tej rośliny powinno być przepuszczalne, żyzne o obojętnym odczynie pH. Może być to ziemia kompostowa lub podłoże torfowe do roślin ogrodowych czy kwiatów.
Po przesadzeniu dokładnie hibiskusa podlewamy i robimy to systematycznie aż do mrozów. Potem w czasie odwilży też warto od czasu do czasu zajrzeć do naszej rośliny. Jednocześnie pamiętajmy, że nie powinna ona cały czas stać w wodzie. To może powodować zagniwanie korzeni. Po pierwszych przymrozkach hibiskusa bagiennego należy przyciąć mniej więcej 10-15 cm nad ziemią. Od sierpnia wstrzymujemy nawożenie. Odżywianie należy rozpocząć wiosną wraz ze wzrostem i rozwojem rośliny. Dla tak posadzonej ketmii warto wybrać miejsce zaciszne, osłonięte od wiatru i słoneczne.
Podczas transportu jedna z gałązek się nadłamała, ale pojawiające się na niej młode liście nie więdną. Wykorzystam więc ją jako sadzonkę. Może uda się z niej pozyskać nową roślinę.
Najlepiej jest pobierać sadzonki wiosną lub latem, ale w tym wypadku chodzi o to, żeby uratować życie nadłamanej części rośliny. Odetnę ją więc w miejscu nadłamania i usunę uschnięte już liście i kwiatowe pąki. Usuwam też dolną parę liści. I tak przygotowana sadzonka trafi do doniczki z podłożem torfowym z dodatkiem piasku. Zobaczymy, czy się ukorzeni. Całość należy obficie podlać i wysoką wilgotność podłoża oraz powietrza utrzymujemy do czasu wypuszczenia korzeni. Najlepsza temperatura dla tej sadzonki to 18-22 stopni Celsjusza. Zabiorę ją więc do domu. Po około 3 tygodniach będzie już wiadomo, czy ratowanie nadłamanej gałązki się udało.
I to wszystko na dziś. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z cyklu Balkony i Tarasy.